Cześć, witam Was tym razem już naprawdę w piątym odcinku Ekstraklasy Lola. Tym razem pokażę Wam grę Lux. Kolejny raz Ranked Solo. I to jest taka pierwsza akcja. Chcieliśmy pójść, zgarnąć przeciwnej drużynie Blue Buffa. Już się poprawiłem. <laughs> Mam nadzieję, że do końca filmiku. No i tutaj powoli, no tutaj napotkała nas pewna postać i gonimy tutaj, gonimy za tym, żeby zgarnąć First Blooda. I tutaj Singedowi bodajże uda się już zgarnąć, także mieliśmy First Blooda. Chyba tutaj jeszcze Shaco mnie będzie gonił, bądź uciekał. Że chciałem go zeslować, bo nie przypuszczałem, że będziemy iść na tutaj spróbować stealować tego buffa. Także wziąłem skill E zamiast Q, który byłby lepszy na pewno. Tutaj dopiero przyszedłem gdzieś na czwartym levelu na solo linię, bo Pantheon nie dawał rady. No i przyszedłem go wymienić. Ogólnie go prosiłem dużo wcześniej, że nie da sobie rady, no i tak jak myślałem, tak też było i w końcu się udało się go jakoś tam wyprosić na tym rankedzie, żeby się ze mną zamienił, no bo Lux wiadomo na solo, na mida jest dobra. No i jaki mam tu spell? Mam spell, mam Clarity i Teleport. No <clears throat> gram według poradnika. Tutaj zamieszczę link w komentarzu do filmiku, czy tam jest opis filmiku. Także będziecie mogli wszystko zobaczyć, tak jak ja to mam ułożone na Lux, jak gram. Także dlatego nie mam flasha, bo w poradniku. No i ogólnie uważam, że flash, no po prostu to Lux nie ratuje. Jeśli ją tam złapią, powiedzmy dwie mocniejsze postacie, także ona pada na kilka strzałów. To nie jest postać, której flash może dużo dać. Także tam uratować się od jednego czy dwóch padnięć na tym typie rozgrywki tą postacią nie jest chyba zadowalające, żeby brać flash. A tak Clarity nie tracę na itemy, które miałyby mi zapewnić manę, tylko idę w czyste ability power, w czyste po prostu uderzenie. Po prostu w laser i tyle. <laughs> No i tutaj z Shinem się piorę, jakoś tam staram się go przeganiać, trochę last hitować, bo dopiero przyszedłem, także byłem trochę w plecy w porównaniu do niego. Także ta różnica była widoczna na pewno. No i chciałem jakoś tutaj nadgonić ten level, no bo tam wszedł Pantheon, także Wojty go złapałem, wykorzystywałem pasywa no, Lux, żeby mocniej podbić i tutaj laser i dobiłem go z zwykłej po prostu łapki. Jest Shin, który miał przewagę tam dwóch leveli albo levela nade mną, no i padł. Także Lux jest to postać dobra, tylko według mnie, no i tak według tego poradnika, który tam przeczytałem, że lepiej ją robić chyba w czysty po prostu damage, a nie jakoś tam starać się w reuzy, no bo <clears throat> no ale dobra, tutaj pokażę. Tutaj jak bardzo laser jest przydatny, po prostu podbiłem ją bardzo mocno. W ogóle to potrafi zmienić po prostu walkę, jak wygląda przebieg walki. Wpadają w ciebie, jak najczęściej staraj się strzelać tym laserem, żeby po prostu harasować przeciwników, a później to jest co 20 sekund, także strzał powinieneś po prostu mieć, przyzwyczaić się. Nie czekać, żeby dobić fraga, ja się też nie starałem takiego czegoś robić, czy tam się jakoś wybijać, fragować jak najbardziej, tylko jak najczęściej tym laserem strzelić zawsze, nawet na początku walki, żeby trochę przeciwnicy mieli mniej życia na początku, albo żeby część z nich się wróciła, żebyśmy mogli spuszować wieżę. Także tutaj przyszli moi kompanii, tutaj idzie jedna wieża. Powoli tutaj postanowiliśmy zostać, bo tam kilku pobiliśmy, musieli się wrócić, czy tam pozabijaliśmy. Także mogliśmy tutaj spokojnie pchać. No, no bardzo, bardzo fajna postać. Także nie polecam robić jej w redukcję tych reuzów, tylko po prostu ability power. A reuzy sobie zastąpić niebieskim potkiem 250 i blue buffem, także to wystarczy. No i tutaj powoli już spuszowaliśmy dwie wieże, prawie początek gry, że błąd przeciwników. Okropny, że dali nam się aż tak ten popchać tą linię, bo tutaj już praktycznie nie mają z jednej strony ochrony na dżungli, także możemy już tutaj panować nad ich buffami, powoli ich wycinać. Tutaj nie chciałem dobijać ich, dlatego tutaj strzeliłem dopiero do Shaka, żeby padł. No i padł, także wszystko spokojnie, laser się przydaje, no świetny skill, bardzo mi się podoba gra Lux. Także teraz myślę, że jakoś podegram sobie Lux i jakoś mi to dobrze idzie, także będę powoli starał się jak najczęściej grać Lux. Póki co, ale też jakieś inne postaciami będę grał, także jeśli już filmik następny się pojawi, to na pewno z innej postaci, także ten jeden pokazuje z Lux, która jest postacią bardzo fajną, którą można wyciągnąć z teamu. No i co do wyciągania ogólnie teamu, jeśli to uważacie, że dobrze gracie, a wam kiepsko idzie przeważnie przez team, no to starajcie się grać. Najlepiej chyba według mnie jest grać dżunglerem i tankiem na raz, czyli jakiś Malphite, Shen, takie postacie. To były chyba najlepsze, żeby jakoś team wyciągnąć. Bo spełniacie od razu dwie role w drużynie, już was praktycznie nic nie obchodzi. No bo to jest najciężej do znalezienia gracza z tych dwóch typów postaci. Dżunglera ciężej jak tanka nawet. <clears throat> Bo w dżunglę mało osób się szkoli do 30 levela, bo nie wiedzą nawet niektórzy, jak grają na rankedzie, że takie coś istnieje. Także widzieli, że ktoś chodzi po dżungli, ale po co to jest, dlaczego, nie mają pojęcia. No i tutaj spuszowaliśmy kolejną wieżę, no to bardzo fajnie szło.
Tutaj znowu będziemy szli na jakiś teamfight, chcieliśmy tutaj popchnąć następną wieżę. Że chciałem tutaj Teemo zabić sobie spokojnie. Że Teemo tak lata, udało mi się go złapać. No jest tutaj złapany. Nie spodziewałem się, że Nidalee rzuci tym swoim oszczepem, no i dlatego laser dopiero poszedł później. No nie udało mi się tam go dobić, no bo Shin prawdopodobnie skoczył, do domu trochę życia, no i przeżył mój strzał. Tyle się Shaco mi przywalił. Mogłem spokojnie uciec, no ale się wróciłem niepotrzebnie. Mogłem paść spokojnie. No to jest Lux, starajcie się naprawdę stać z tyłu, nie podchodzić tą postacią, to jest naprawdę dwu- czy strzałowiec, to nie ma sensu w ogóle. Nawet jeśli tam was krzyczą na was, że nie stójcie z tyłu, dlaczego ty masz pełne życie, jak wszyscy padli po tym fajcie, nie? Często takie coś się zdarza. No ale jak grasz Lux, to po prostu ignoruj takie zaczepki, no bo to jest jak najbardziej nie na miejscu. Lux jest taka postać, albo możesz paść, albo będziesz stał z tyłu i będziesz tam strzelał, łapał w klatkę, rzucał tarczę. No i polecam jeszcze gracie W, to W-skill mieć zbindowany pod smartcast, czyli jest to coś takiego, że nie pojawia ci się celowniczek, tylko po prostu wrzucasz, klikasz przycisk i tam, w którą stronę masz skierowaną myszkę, tam wyrzuci ten. Dlatego możecie zauważyć, że jak zaczniecie sobie tam grać Lux, jeśli ją sobie kupicie, no to wciskając W pojawi wam się celownik, w którą stronę chcecie rzucić. Ja mam tutaj właśnie zbindowany fajnie pod smartcasta, że po prostu w którą stronę mam myszkę, to jak najdalej mi rzuca. Staram się jak najczęściej tego używać, żeby ratować to moich, powiedzmy, współtowarzyszy. No. I także to jest chyba jedyna opcja. Także na inne postacie również możecie pomyśleć, no, co by się wam przydało, co do tych smartcastów. No. Co się nie opłaca czymś celować, jakieś takie czary, które wolelibyście po prostu kliknąć i już, żeby to się wrzuciło. No. Także warto takim czymś pomyśleć i przyspieszyć swój po prostu, że tak powiem, możliwość używania tych różnych <clears throat> skilli czy przydatność w walce. Że tutaj z lasera pociągnąłem wcześniej to naszego przeciwnika. No i tutaj we dwóch udało mi się jakoś fajnie złapać. Tutaj będzie uciekał typo, no ale niestety laser już nic się nie dało zrobić, bo wioska została wypalona, także <laughs> padł chłopak. Jeśli chcieli mnie zabić, no ale nie dali rady.
No też chciałem pokazać, żeby jak najczęściej blue buffa zabijać, także nie iść Lux w cooldown reduction, tylko po prostu zabijać sobie tego blue buffa, jak najczęściej prosić ten team, żeby ci pomógł i powoli to sobie zabijać. No i ogólnie na każdej postaci na magu to rzecz się przydaje, także jest to fajna sprawa. Że nie tracimy złota na jakieś tam bariery, żeby częściej strzelać, ale słabo, tylko po prostu od razu iść jak najmocniej w power, żeby jak najmocniej tam prać. No i tutaj Shina, widziałem, że tam idą z mojego teamu, także chciałem tutaj Shina trochę przygonić stąd, jakoś tam przez ścianę. Nie spodziewałem się, że się przerzuci na mnie, no ale że się rzucił, to nawet lepiej. Złapałem w klatkę, rzuciłem E, wysadziłem, laser. Laserem bodajże mi się nie udało trafić, czy udało, nie wiem, chyba nie udało. Nie zauważyłem teraz. No i uciekł nam Shina, ale do czasu, bo tam już Nidalee goniła go, także... Shen, przepraszam, Shen, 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 Shen. Czy nie wiem, czy ja się kiedyś tego nauczę, czy nie. <laughs> Nie mam pojęcia. Tutaj Shaco chciał jakoś wyskoczyć, nie widział, że będziemy, także uciekając wskoczył w nas. No mógł uciekać, czasami Shaco robił tak, że biegnie w jedną stronę, ucieka, a rzuca się za plec tobie i ucieka w ten sposób, bo ty go gonisz tak dalej, a on ucieka w zupełnie nieprzewidywalnym kierunku. A ten akurat tak zrobił to trochę, no był łatwy do przeczytania. Tutaj laser poszedł, także Teemo kaput. Już, także tak jak mówiłem, jak najczęściej strzelać z tego laserka. Macie pobawić się z snajpera, no. <laughs> Jest to fajna sprawa na pewno. Luxem. Tutaj podbijałem mojego przeciwnika. No i wziąłem sobie miniony, już chciałem jakoś tam wybić. Rzuciłem, no i pokażę wam, jak bardzo <clears throat> fajna jest tarcza na Lux, to W. No i teraz musiałbym celować, a tu rzucam szybciutko W na siebie, no i przeżyłem. To trochę prawdopodobnie dlatego, że już miałem to, to mnie nie goniło. Nie gonił przeciwnik, także mogłem spokojnie w końcu sobie uciec. No i tutaj już będzie pokazany koniec rozgrywki, bo tam ich puszowaliśmy, tu nie pokazywałem, bo tu był taki jakiś podwieżą po jeden, po dwa fragi, także nie pokazywałem takich akcji, bo jakichś grubszych teamfightów nie było, tylko po prostu takie zaczepki po kilka postaci, także spokojnie tutaj się już wypchaliśmy im do bazy konkretnie. No i tutaj powoli sobie strzelałem, strzelałem. I starałem się złapać w klatkę, to jest najważniejsze, żeby tam supportować swój team. Nie oddawać łatwo w wież i tak dalej, tylko starać się tam podbijać, łapać w tą klatkę. No i tutaj Teemo i no dosłownie no, mój straszny fail, <laughs> nie złapałem ich tam na ten laser. Po prostu myślałem, że pójdę skręcą lekko w bok, dlatego tak wycelowałem.
No, że zobaczyli już tą czerwoną wiązkę. No mogłem poczekać chwilę. Niepotrzebnie mógł być frag. No ale to już był naprawdę koniec gry. Także no pozdrawiam wszystkich, proszę subskrybujcie następny film, na pewno z jakiejś postaci, coś ala supporting tank, coś takiego zagram. No. Polecam, pozdrawiam. No i subskrybujcie jeszcze raz, brakuje mi 30 do setki, może wtedy będę mógł dłuższe gry wrzucać. Także pozdrawiam. Teraz są święta, także może.